Hej, jestem Wlocz, a tu widzę, że dostaliśmy kolejną misję, żeby... Znowu przypadkiem to zrobimy. Oho, będą inwazję nam robić kolejną. Bo na start najlepiej jest zrobić nam inwazję. Ciup, lecimy. Ej, to było szybkie. To było bardzo szybkie. Ale myślę, że tą bitwę pominiemy, no bo tu nie będzie nic ciekawego. Znaczy tego AOUT, czy jak on tam się nazywał, tego generała możemy wystawić, ale to będzie pewnie zwykły Dreadnought Providence. Jak on tam się nazywał. Dobra, tu wystawiamy tego małego.
Approach with caution.
Dobra, i teraz
Choose your reinforcements.
Out O. <laughs> Auto. Czemu on się różni od zwykłego takiego? Dobra, ma gorsze życie i wszystko. Znaczy ma lepsze, przepraszam. Kurde, nie zdążyłem go rozwalić do końca. Bo nie wcelowałem w silnik, myślałem, że silnik kliknąłem. A tak to jest, jak się człowiek śpieszy. Dobra. No i teraz do tego będzie trzeba ogarnąć szybko. On tu kosztuje tylko 14 tysięcy. I jeszcze mamy te. Zarąbiście.
Unit in production.
To był chyba Mavelance, czy jak on tam się nazywał. Zobaczmy jeszcze przed tą bitwą statystyki, bo mnie interesuje 65, a potrzebujemy 100, żeby ich wcielić. No to tych jednych na pewno w tej kampanii wcielimy. Dobra. Nie wiem, czy też nie... Nie wiem, czy zostawię, czy wytnę tą bitwę. Tak się mało ostatnio dzieje, że nawet naprawdę nie mam co zostawić. Ja muszę godzinę nagrywać, żeby chociaż 20 minut zmontować. To jest smutne. I coś stracili, nic, bo to był garnizon, tylko bardzo silny, ale garnizon.
Planetary control achieved.
Ej, jest dobrze, odzyskaliśmy cały sektor. No bo zobaczcie, no... Czekajcie, jeszcze upewnię się, no ale cały ten sektor był nasz i znowu jest nasz. Aż Kalani tu jest, ja tak się cieszę z Kalaniego. Kalani to jest jeden z the best generałów armii droidów, naprawdę. Może bezlitosny, ale miał to coś. O, co to jest? Tambor z Techno Union do nas dzwoni i mówi, że nowy Battle Cruiser. Teraz tak, to jest dobre pytanie, co my powinniśmy zrobić. Bo tak czysto teoretycznie.
Jeszcze raz czysto teoretycznie. To sytuacja wygląda u nas następująco, czyli zbieramy hajsy i powinniśmy tu kontratakować. Bo tu jest ich główna w sumie flota, która znowu gdzieś pewnie tu uciekła. Ja natomiast myślę, że wbić się w Rishi, a potem w Kamino. Rotanę to może kiedyś tam przy okazji, no trzeba zniszczyć, ale no Kamino to jest takie jedno z ważniejszych miejsc jednak do rozwalenia. Że ta flota śmiesznie i słabo wygląda obecnie. No to im daje jakąkolwiek siłę tak naprawdę naszym. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj widzę, że chyba przylecieli, ale nie przylecieli, nie wiem już sam. AI pogłupiało. Nie narzekajmy na to, że AI zgłupiało. Poczekajmy po prostu, aż nasz statek będzie gotowy.
Tactical battle imminent.
A jednak. Tu by się przydało większy garnizon wysłać, więc może właśnie tych wyślemy jako garnizon tam. No i jest... To jest Venator? Venator. On ma Venatora. I do tego mają tego. Okej, no pewnie to przegramy, ale... Zobaczymy, najwyżej wytnę. Może chociaż jego załatwimy. To będzie chyba cel nasz.
Frigate here. This way. Frequency open. Directing all fire on the engines.
Dobra. Może damy radę. Rozwalmy, rozwalmy ile się da tutaj. Najlepiej to hangar jak się da. Dobra, plan minimum zrobimy. Może się uda jeszcze Venatorka drugiego uszkodzić poważnie albo rozwalić. Dobra. No i w tego teraz Venatora. Ej, może naprawdę się uda to jeszcze uszkodzić jako tako. Może trafi, może rozwali.
Locked on. Our target priority is the laser cannons.
Fajnie by było, jakby się udało. Dobra, na bombowce.
Ej, udało się, nie wierzę w to. Dobra, póki jeszcze może gościu, to w tego niech wali.
Open fire.
Wiążemy bombowce przy okazji trochę.
Locking on target.
Dobra, jak już strzelają, może zdążymy chociaż tego.
Target locked.
Dajesz, uda ci się jeszcze, tego będzie śmiesznie.
Fire.
Ale dwa Venatory padły, więc jest naprawdę nieźle.
Our space station is under attack.
A laser bank has been lost.
Dobra, nie udało się.
But apparently, I am bad at math.
Czemu jest muzyczka, że Imperium wygrało? Jaki jeden? A, dobra, bo on był drugim Venatorem. Dobra, wszystko się zgadza. Okej. I teraz tak. Grievous jest tutaj. Czekamy nim na posiłki. Tego kolegę przesuniemy tutaj dla pewności. No, zaraz będą szturmować. Wiedziałem.
Imminent.
A, zabijmy chociaż Jedi. Co to jest? A lekkie pojazdy, 3 razy ATTE, 2 razy Jedi, 1 Pluton Republiki i ta niebieska to była... A, dobra. To klony zaciukały przy drzewkach wesołych. Dobra, zniszczyliśmy ich trochę. O, kolejne. Ale dobra, cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. I teraz, jak ten strzela, możemy ruszyć.
We've secured the build pad.
Kurde, za bardzo.
Unit destroyed. Unit destroyed. Unit destroyed.
Dobra, te składy Jedi wybijamy.
Destroyed. Unit destroyed.
Tu jest kolejny Jedi. Tu jest nawet ona.
Unit destroyed.
Gdzie ona dokładnie jest? Gdzie ona biega teraz? Dobra, wszyscy w nią.
Unit destroyed. Unit destroyed.
Ojoj. Dobra, w tego, w tego, w tego, w tego naparzać.
Dobra. Przegraliśmy, niestety. Ale no, kurde, no to jest właśnie to. Ej, ładnie, dwa składy wybiliśmy jednak. I co? A, to może była ochrona tamtej. Ona jest tak kiepska, że aż ochrony potrzebuje.
System lost.
A nie, były trzy składy Jedi. Jeden ta ATTE został. Serio? Wywalone. Oho, na Zanbara lecą. Bardzo niedobrze, bo tu już nie powinniśmy go tracić. Nie no, trzeba skontrować tutaj. Więc myślę, że postaram się to wybronić i zobaczymy się po tej bitwie, no bo no ja myślę, że przegramy. Jak się jednego Venatora uda zniszczyć, to będzie spoko. A to jest, wiecie, taka planeta, którą w ogóle wywalone na nią mam. Dobra, nie było co kombinować, po prostu jak my dostaliśmy jeden skład myśliwców i jeden ten. Dobra, jest pauza, jest pauza. Grievous i jego ekipa leci tam po prostu. Na pełnej. A mogę na auto to zrobić? Ja sprzedam jeszcze to. No.
System lost.
Zaoszczędzimy czas tylko. A i podkreślę, że to może być ostatni odcinek na jakiś czas z powodu... Jakby nie, inaczej. Ostatni odcinek w tym tygodniu może w ogóle, ponieważ nie wiem, jak z czasem będę stać po prostu, więc ten teoretycznie odcinek powinien być w środę lub czwartek.
Construction complete.
A jak będzie w praktyce, to zobaczymy. A nie, dostałem kolejne planety. No. Są kolejne planety dla mnie, dlatego ja mam jakieś technologie. Że ja gdzieś jeszcze dostałem jakąś planetę, nie? Czy ja co któryś punkt przejmuję kolejną planetę, aż będę wcielał pewnie całą frakcję. Okej. Ej, to jest mega fajne, mega opłacalne. Tak jak myślę teraz. Dobra, zrobimy szybką bitkę tutaj i dalej będzie trzeba się udawać. A jeszcze jak tutaj ze statkiem? Boże, 34 dopiero. A to jest zboostowane, przypominam, że jest szybciej i lepiej. No, błyskawicznie poszło. Ile to zajęło? Niecałą minutę czy minutę? Minutę i 8 sekund. Z czego to? No, w minutę zwycięstwo tak naprawdę.
Enemy fleet approaching.
Ojoj, na Tatooine to jest niedobrze. Trochę się lękam o ten Tatooine.
Bo to tu ich główna flota mogła zniknąć. Dobra, Rodia to tam powiedzmy, że przegrane. Jest. Teraz muszę się bać, bo tu będzie... To jest największy dziad tak naprawdę. Oni mają 300 punktów, ja mam 233. Ale lepszej mi się wydaje opcji nie będzie. No. Kolejny etap to będą chcieli mi Geonosis zarąbać. Jak rozwalimy im ten główny okręt, to może będzie lepiej. Może. Teraz zdejmiemy im dowódcę najpierw. No, lepiej, nawet tego zdejmiemy najpierw. Jak sami się o to proszą, tak naprawdę. Jak sami proszą, żeby ich rozwalić, to ja nie będę narzekać. Dobra, zapiszmy to na szybko jakoś. Ale naprawdę, bardzo dobrze idzie. Na start, w sensie, że oni w to wlatują jeszcze. Oni wiedzą, że tracą tarczę. Rozwalone, rozwalone.
Ion cannon available.
Kurde, nie. W tego, w silnik mu walcie. Ja zdejmę specjalnie temu osłonę. Żeby było łatwiej i szybciej. Rozwalić go. Dobra, oni stąd wylecą, to będą poosłabiani, poniszczeni, no bo oni osłony tracą. Nice. Boże, jaki tam jest naprawdę olbrzymi ten statek. Dobra, to teraz niech ten kombinuje.
Fear not.
Dobra, ona też może latać. A oni dalej niech trzymają te pozycje obronne. Że dosłownie to jest nic nie robienie mu. To jest mizianie go tylko tym kurde. Dobra, powolutku można na tego lecieć.
Choose your reinforcements.
Okej. Albo może rzeczywiście tutaj. Nie, dobra, już dobijmy jednego. Kurde, dobra, ten już do nas strzela, więc... Dobra, rozwalić do końca tego jednego.
Power to shields. Full speed.
Dobra.
Ion cannon available. Ion cannon firing.
O, ta zginęła, nawet nie zauważyłem kiedy. Trudno się mówi. Dobra, walimy mu w różne randomowe miejsca, które uznam za odpowiednie. Jak się obraca tą stroną, to walmy mu po tej stronie. Moje, no priorytetem jest dobić tego wielkoluda. I idzie to świetnie jak na nas. O, czy ja użyłem Nie, dobra, nie użyłem.
Choose your reinforcements.
Dobra, ty lecisz tutaj. Ej, naprawdę zarąbiście idzie. Dobra, jak wlatuje, to w tego walcie. A, dam detonation jakieś. Dobra, ci powinni teraz w Hangar Bay'a.
Ion cannon available.
Dobra, walcie mu w hangarek. Dobijajcie. Co ja mogę strzelić z tego jeszcze? Kurde, naprawdę nie wiem. Miałem ich niby... Ale nie no, serio, myślałem, że to będzie taka bitwa przegrana, a to jest tak wygrana bitwa. Dobra, walnij w tego.
Ion cannon firing.
All power to shields.
A, przypomniało mi się, oni mieli mnie pokonać. A właśnie pokonaliśmy w sumie ich. Łe, śmieszne rzeczy. O, uciekło coś nawet. Lol. Rozwaliliśmy im bossa, który był drugim najstraszniejszym. No i straciliśmy tylko ją. Co jest dla mnie akceptowalne, bo ona nie pamiętam nawet, ona była chyba Jediem jakimś czy coś, no trudno. Dobra, moim zdaniem nie ma co czekać. Mieliśmy iść za ciosem. Prosto na nich.
I smell fear.
I od razu to zrobimy. Od razu dobijemy im flotę, mam nadzieję. Mają co prawda tam jednego Venatora. To jest to. Boże, to ta fregata. Ale naprawdę poszło bardzo zacnie. A no i tego zapomniałem.
Tactical battle imminent.
I zarąbiście, możemy ich dobić wszystkich w końcu. <laughs> Oni jeszcze chcą, żebyśmy się nie wycofywali.
Choose your reinforcements.
Oni nie wiedzą.
If our
Ej, naprawdę, wbijamy i dobijamy ich. W końcu zemsta.
Jamming sensors.
destruction is imminent.
What is it, my lord? You want me to attack?
Deny them any chance to escape. They should have flown so the challenge.
XD, nie zdążyli się nawet wycofać. To jest piękne. To było cudne, naprawdę. <laughs> Jeszcze nie zniknęło to, że w tamtej bitwie nad Tatooinem zginęła nam jedna... Ale zabiliśmy też tego zioma. Boże. Tu mamy szansę nawet.
I ja tutaj Grievousa natychmiastowo wyślę. Chiquita, Chiquita. Kocham te droidy, co krzyczą Chiquita, Chiquita. Nie wiem czemu nawet oni to krzyczą. Podoba mi się, że ci chcą jakoś flankować dziwnie. Ale jeśli oni się odłączyli i po prostu zgłupieli, to jest jeszcze lepiej dla nas.
Station ready. Locked on.
Dobra, wal w tego.
Ion cannon available.
Walcie też w tego.
Power to shields. All power to the engine. Orbital command available.
Dobra.
At your command.
I naprawdę jest duża szansa, że to ogarniemy jako tako.
Receiving message.
Roger, roger. Dobra, walić mu w silnik. Jeszcze możemy.
Ion cannon available. Ion cannon firing.
O, ci wracają, przypomnieli sobie.
Frigate here. Enemies in range.
Space station under attack.
Decoding transmission.
Dobra, i teraz tak. Ten niech wali tu. Ci w silnik, ci po prostu po nim. Ale bo też w silnik niech walą.
Commence attack. Attack that target. Lancer frigate reporting.
Dobra.
Frigate here.
All power to shield speed.
Fire at will.
Venatory poniszczone. Super.
Ion cannon available. Space station damaged.
Dobra, no to lecimy w tego.
Frequency open.
Ion cannon firing.
Fire!
Ready for action.
Lancer frigate reporting. Copy.
Station ready.
Wow, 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 wow. Oni nam na tyły wlecieli bombowcami. Dobra, to było genialny ruch z ich strony, naprawdę.
Yes, Commander.
Kurde.
Frigate here.
Orbital command available.
Frequency open. Enemies in range.
At your command.
Space station damaged.
Receiving message.
Lancer frigate reporting.
All power to the engine.
Let's go. Commence attack.
Ion cannon available.
Unit eliminated.
Ion cannon firing.
Ej, mogę tak strzelić, żeby... Nie, nie mogę obrażenia zadać, trudno.
Copy. Attack that target. Yes, Commander. Fire at will. Disabling their launch bay.
Dobra, easy. Pod pewnym względem można powiedzieć.
Should have cloned someone who could have proven more of a challenge.
Może straciliśmy stocznię, ale reszta nieruszona. W sensie, że niezniszczona. Poruszona to mocno. Ej, naprawdę zarąbiście poszło. Może teraz się uda. Okej, jest naprawdę stabilnie jak na nas. A, i Trencha wróćmy tutaj. Super. Zanbar trzeba odbić. Tu jest Mace Windu, jak pamiętam. To jest ostatnia bitwa chyba tego odcinka, mi się wydaje. Kurde, przydługi. Nie wiem, czy nie podzielę na dwie części, ale zobaczymy. No i miejmy nadzieję, że wygramy z tym gościem, co ma fioletowy miecz. Bo jak Mace Windu nas zaora, to przewalone. Jest Windowsik. Gdzie jest ten fioletowy miecz jego? Tutaj.
Copy. Don't underestimate.
The Force gives a Jedi his power.
Halo, halo, halo! Grievous, Grievous, uciekaj.
What's the mission?
Boże, co tu się stało? Zostawić mi Grievousa w spokoju.
Yes.
I'll help any way I can.
Dobra. O, to było ciężkie.
I'm with you.
Prawie Grievousa straciliśmy, to było bliskie. To było bardzo bliskie. Ale Mace Windu pokonany ledwo.
System control achieved. Enemy fleet approaching.
Żadna enemy fleet. A, tutaj. Tu mam trochę wywalone, tak szczerze. No jak będą tu atakować, to trudno, no.
System lost.
Jak system los, przepraszam.
Construction complete.
System control achieved.
Boże. Jak ja nienawidzę, jak to się psuje. Dobra, jeszcze zanim będziemy... Dobra, wiecie co, widzimy się w kolejnym odcinku. To w międzyczasie rozegram, bo to będzie easy, szybka bitwa. Hejo, przyjmamy lajkowanie, komentowanie, subskrybowaniu. Ciao.